Cześć! Dziś przychodzę do Was z drugą częścią zakupów z AliExpress. Jest tego sporo, dlatego zróbcie sobie coś do picia i zapraszam do oglądania. Dziś pokażę Wam kilka rzeczy do paznokci, a także kilka rzeczy z biżuterii. Na sam koniec jedna rzecz zupełnie z innej kategorii. Jako pierwsze oczywiście pilniczki. Pilniczki o gradacji sto na sto osiemdziesiąt, drewniane, w cenie około siedmiu złotych. Bardzo fajne, bardzo mocne, naprawdę dobrze się nimi piłuje. Wszystkie linki oczywiście do tych rzeczy, które teraz pokazuję, znajdziecie w opisie. Jeśli chodzi o poprzedni film, również zrobiłam edycję. Umieści, udało mi się umieścić tam część linków, tam chyba tylko brakuje bodajże może jednego bądź dwóch linków, bo niestety już nie miałam. A resztę umieściłam, więc można zajrzeć i oczywiście skorzystać z tych linków, bo są, z tego co widziałam, w dalszym ciągu aktywne. Kolejną rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, jeśli chodzi o paznokcie, to będą klipsy. Klipsy do paznokci w kolorze, zamówiłam sobie w kolorze niebieskim. Klipsów w zestawie jest dziesięć. W czasie, kiedy czekałam na te klipsy, były mi akurat wtedy pilnie potrzebne, więc pobiegłam do sklepu i kupiłam jeszcze jedno opakowanie, w którym było tylko pięć sztuk. Więc teraz mam trochę więcej tych klipsów, no jak się w razie czego zepsują, to będę miała zapasowe. Klipsy są bardzo fajne, bardzo mocne, także naprawdę super. E, oczywiście też link w opisie. Kolejną rzeczą do paznokci, jaką zamówiłam, będą naklejki. Z tym, że nie są to zwykłe naklejki do paznokci, wyglądają one w ten sposób. Nie wiem, czy dobrze pokazuję. O, w ten sposób. E, I w zestawie jest takich naklejek bodajże pięć. No chyba tak, zresztą sprawdzę, bo szczerze mówiąc nie otwierałam jeszcze tego i nawet nie wiem, ile tam jest tych opakowań. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć nawet. Sześć takich sztuk, one są w różnych kolorach. I teraz do czego służą te naklejki? Te naklejki służą do tego, żeby okleić sobie paznokieć dookoła. Jak malujecie lakierem, to po prostu nie wyjeżdżacie sobie na skórki. To jest super gadżet.
Bo osoby, które mają problem z malowaniem, a szczególnie hybrydy, to w przypadku hybryd trzeba bardzo uważać, żeby na te skórki nie wyjeżdżać, bo wyjeżdżanie lakierami na skórki grozi naprawdę sporym uczuleniem. Ja się już o tym zdążyłam przekonać, bo te lakiery są tak silne chemicznie, że w ekstremalnie szybkim tempie można dostać uczulenie właśnie. I takie naklejki mają temu zapobiec. Myślę, że to jest całkiem fajny, fajny gadżet. Zamówiłam sobie to na próbę, nie było to drogie, coś około dwunastu złotych, za, za tyle praktycznie tyle sztuk. Mimo wszystko się opłaca. Także wypróbuję i na pewno Wam dam znać, czy, czy, czy było warto, czy nie warto, ale możecie równie dobrze sobie spróbować sami i sprawdzić, czy są opłacalne. Kolejną rzeczą, jeśli chodzi o paznokcie, będą lakiery. I teraz zamówiłam dwa rodzaje innych lakierów niż ostatnio Wam pokazywałam. Wcześniej były to lakiery z Rosalind i z H and M-u, a tym razem zamówiłam lakiery z firmy Elite dziewięćdziesiąt dziewięć. Wyglądają buteleczki w ten sposób. Są one białe, klasyczne, z czarną zakrętką. I zamówiłam sobie dwa kolory. Pierwszy kolor to jest kolor cztery tysiące dziewięćset dziewięć i jest w kolorze bardziej i różowo oczywiście, bo ja bardzo lubię różowe, a chciałam taki jas-, w jasnym odcieniu różu. I to są takie typowe kolory właśnie, które się świetnie nadają na wakacje. Kolejne trzy lakiery są firmy, z firmy R S Nail. Wyglądają opakowania w ten sposób. Zamówiłam sobie trzy takie buteleczki. Wyglądają w ten sposób. I yy, w trzech kolorach. W kolorze siedemdziesiąt sześć, sto osiemdziesiąt sześć i trzysta dziewięć. I yy, już pokazuję kolor. Kolor trzysta dziewięć, bardzo fajnie opakowane, bardzo, bardzo duże butelki, bo butelki mają piętnaście gram, więc naprawdę spora jest ta butelka. Jak przyszło, to w ogóle były takie ciężkie, że nawet nie byłam pewna, co to w ogóle przyszło do mnie. A okazało się, że to lakiery, mówię, ale naprawdę butelki są ciężkie. Solidne i naprawdę wyglądają ładnie, tak bym powiedziała, że luksusowo nawet. Jak na, powiedzmy, na lakiery hybrydowe. W środku oczywiście klasyczny pędzelek, kolor trzysta dziewięć, tak, trzysta dziewięć w odcieniu takiego, to jest niby beż, taki jakby nudziak, ale wpadający w beż.
Oczywiście na zdjęciach troszkę miałam wrażenie, że te lakiery wyglądały lekko inaczej, że różniły się trochę od zdjęć, aczkolwiek przy y, fotografowaniu tych, y, tych lakierów w ramach y, opinii dla sprzedawcy, no na zdjęciu wyglądały podobnie, więc no widocznie po prostu w rzeczywistości one trochę jednak są inne niż, niż na tych fotografiach. Tu mam kolor siedemdziesiąt sześć i to jest taka, taka zgaszona jakby śliwka. Także no fajne są, bo takie typowe kolory na co dzień. Do noszenia właśnie na co dzień, do pracy. Hmm. Tutaj mamy jeszcze kolor sto osiemdziesiąt sześć i kolor sto osiemdziesiąt sześć to już będzie taki beż, ale lekko wpadający w popiel. Wszystkie są zgaszone kolory. Także takie trzy stwierdziłam, że przydadzą się i naprawdę butelki są duże, więc starczą na, no, na dosyć długo. Jeśli chodzi o te kolory z Elite dziewięćdziesiąt dziewięć, one mają pojemność dziesięć mililitrów, czyli są mniejsze butelki. Ale też są spore. W porównaniu do tych, które zamawiałam ostatnio, no to te o wiele większe. Kolejną rzeczą, którą zamówiłam do paznokci, to będzie zestaw do tworzenia paznokci, ale na żel, jako żel. Nie wiem, jak to nazwać tak naprawdę, bo to jest flexi żel, czyli nowa metoda na rynku, która z tego, co słyszałam, jest całkiem fajna i całkiem prosta dla osób, które no powiedzmy mają mniejszą wprawę w, w robieniu paznokci żelowych. I tak, w zestawie mamy oczywiście formy do flexi żelu, czyli do nakładania tego żelu. W zestawie również jest bonder do rozcieńczania żelu. Jest także e, oczywiście szpatułka podwójna z podwójnym końcem, czyli tu jest do nakładania oczywiście samego flexi żelu, a z drugiej strony jest pędzelek do e, oczywiście do, roz, do rozcierania e, tego flexi żelu na formie. No i sam flexi żel. Ja sobie zamówiłam w jakimś odcieniu właśnie jasnego Crystal Pink w kolorze cztery. Także jeszcze nie próbowałam tego zestawu, nie powiem Wam, czy jest fajny, czy nie, ponieważ w tej chwili akurat moje paznokcie są w stanie wypoczynku od hybryd. Zrobiłam sobie teraz małą przerwę od paznokci. Ale jak tylko oczywiście zrobię, to na pewno wypowiem się na ten temat, czy warto, czy uczulają, czy się trzymają. No i w ogóle jak sprawdza się cały ten zestaw. Także wkrótce pewnie jakaś recenzja się pojawi. No i z ostatnią rzeczą, którą zamówiłam, jeśli chodzi o paznokcie, no na chwilę obecną z tego, co przyszło, to przyszły po prostu yy, waciki bezpyłowe w zestawie, także i też oczywiście link w opisie, jeżeli ktoś ma ochotę, bo no, wypadają troszkę taniej niż te, które widziałam yy, u mnie w mieście. Kolejną rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, to już będzie biżuteria. Jeśli chodzi o biżuterię, zamówiłam sobie taki oto naszyjnik czarny, bo ja bardzo lubię te naszyjniki i naprawdę są mocne, dobrej jakości. Bardzo fajny naszyjnik. Kosztował naprawdę grosze. Nie powiem Wam teraz w tym momencie ile, oczywiście linki w opisie, dlatego cały czas <laughs> przypominam, ale warto, bardzo ładny, naprawdę super wykonanie, nigdzie nie starty, świetny jest, rewelacja. Kolejną rzeczą z biżuterii, jaką zamówiłam, zamówiłam sobie taki oto naszyjnik z kwiatuszków, po prostu. Jest bardzo lekki, bardzo przyjemny, yy, oczywiście poz-, pozłacany, bo wolę zdecydowanie yy, biżuterię pozłacaną, a nie posrebrzaną. Także delikatny, do sukienki jak najbardziej. Kolejną rzeczą będzie łańcuszek. Tym razem to będzie bardziej taki czuker niż typowy łańcuszek. Podwójny. Jest takim dosyć popularny teraz wzór. Właśnie w ten sposób wygląda. On kosztował coś około dwóch złotych. No teraz nie, nie pamiętam właśnie tej ceny, ale wiem, że był bardzo tani i naprawdę jest taki no fajny. No za te pieniądze to no naprawdę się opłaca zamawiać. I ostatni e, to też będzie czuker, e, z tym, że jakby potrójny. O, i te, on też kosztował w granicach dwóch złotych, także taki tutaj z listkami, z jakimiś tutaj frędzelkami. No, jedną zasadniczą wadą tego czukera jest to, że niestety jest potrójny i bardzo lubi się plątać. Kolejną rzeczą, y, jaką chciałabym Wam polecić, to już będą kolczyki. I tym razem, jeśli chodzi o kolczyki, postawiłam na kolczyki wkręcane i to będą kolczyki małe, które będą nadawały się właśnie do noszenia na co dzień. Jako pierwsze będą to takie oto listka. Są bardzo przyjemne, naprawdę cieniutkie, leciutkie i kosztują około też dwóch złotych. No cudo, naprawdę. I one nie są takie zupełnie malutkie, że giną na uszach, bo są widoczne, ale są naprawdę delikatne i wyglądają prześlicznie. Kolejne kolczyki, tym razem czarne, które będą się świetnie nadawały właśnie do tego czarnego naszyjnika, który zamówiłam, który wcześniej Wam pokazałam. Kosztował w granicach czterech do pięciu złotych, także też bardzo fajne, eleganckie, naprawdę też dobre na, na jakiekolwiek wyjścia. I ostatnie będą w multikolorze. Po prostu ja uwielbiam kolorowe kolczyki, więc te po prostu, no te są cudne. Też wkręcane, też nadają się do sukienek na, na lato, jak znalazł.
I kolejną rzeczą, jaką zamówiłam na AliExpress, będą kosmetyki. Tym razem postanowiłam wypróbować kosmetyki, bo raczej no, sceptycznie podchodzę do kosmetyków na AliExpress, ponieważ są, no, no wiele osób ostrzega, że mogą uczulać, że nie wiadomo kto je tworzy, gdzie je tworzy, z czego je tworzy. Ale ta firma, którą akurat zamówiłam, to jest firma, powiedzmy, że na tym samym poziomie co nasze polskie Wibo, czy Eveline, czy, czy, czy Bell właśnie, który ja uwielbiam. Firma jest dość znana w Chinach. Jest to firma O dwa O. I zamówiłam sobie cały taki zestaw z tej firmy właśnie. Także mam tutaj, mam konkretnie tak, mam róż, mam paletę cieni w kolorach, w kolorach takich brązowo-różowych, ale one są dość perliste, więc zobaczymy, jak będą się zachowywać na oku. E, zamówiłam podkład, zamówiłam sobie primer, mm, zamówiłam korektor, tusz, e, pomad- i pomadkę. No i oczywiście jako prezent oni mi przysłali taką gąbeczkę, która tak naprawdę no, pewnie mi się nie przyda, bo ja takimi gąbkami raczej nie nakładam. A to jest no, gadżet, powiedzmy, którym, którym się, z którego się korzystało jakieś co najmniej dwadzieścia lat temu. Tak, tak faktycznie kiedyś się nakładało pudry i podkłady i wszelkiego rodzaju kosmetyki. Taki trochę przeżytek, no ale no jak przysłali, no to dziękuję bardzo. No i jeśli chodzi o te kosmetyki, nie wiem jeszcze, jak one się zachowują na skórze. Sprawdzę to. <coughs> Są bardzo fajnie opakowane, naprawdę w środku widać, że jakościowo kosmetyki są naprawdę, widać, że po prostu to nie jest jakiś taki byle jaki kosmetyk, tylko no widać, że są butelki dobrej jakości. Ale nie będę tutaj za bardzo się jeszcze nad nimi rozgadywać. Chciałabym zrobić test zbiorczy właśnie tych kosmetyków. Test trwałości, test tego, czy uczulają, jak zachowują się na skórze i czy w ogóle opłaca się po prostu z nich korzystać, czy warto je zamawiać, bo one nie są drogie, są w przystępnej cenie. No i chciałabym sprawdzić i chciałabym Wam również powiedzieć, czy warto. Dlatego te kosmetyki na pewno będą testowane przez kilka godzin i na pewno Wam coś o nich opowiem.
No to tyle na, na dzień dzisiejszy, jeśli chodzi o te kosmetyki. I ostatnią rzeczą, jaką chciałabym Wam dzisiaj pokazać z tych zamówień, to jest właśnie ta rzecz, którą zostawiłam na koniec, ponieważ już z zupełnie innej kategorii. Mam tu na myśli okulary. W ostatnim czasie właśnie stwierdziłam, że moje są już w dość kiepskim stanie, w kiepskiej kondycji, ponieważ mają już swoje lata. Troszkę mi się pościerało od środka i przyszedł też moment na to, by udać się do okulisty, sprawdzić wzrok, e, zmienić szkła na nowe. I stwierdziłam, że no skoro nadarzyła się taka okazja, to przy okazji zmienię również oprawki e, i poszperam właśnie w, na Ali, poszukam, może tańsze znajdę, może będą jakieś fajniejsze. Oprawki te wyglądają tak. Są w kolorze takiego bursztynu. Bardzo ładne boczne wykończenie, solidne, lekkie przede wszystkim, co naprawdę jest dużą zaletą tych okularów. Więc mam tylko nadzieję, że będą właśnie do nich pasowały szkła, które będę miała dopasowane do wady wzroku, ponieważ są to typowe oprawki pod wady korekcyjne, czyli nie wiem, krótkowzroczność, dalekowzroczność czy astygmatyzm. Idealne oprawki właśnie pod te wady. Oczywiście wszystko było pięknie zapakowane, przyszło oczywiście w takim lekkim, ja w ogóle nie wiedziałam, że to są okulary, bo to było tak lekkie, że, że byłam aż zdziwiona, że po prostu okulary przyszły. Niebieskie, plastikowe opakowanie, wszystko ładnie zapakowane, do tego oczywiście ściereczka do wycierania szkieł. Także wszystko bardzo, bardzo ładnie zapakowane. Oczywiście bezpiecznie, nic nie było uszkodzone. Sprzedawca oczywiście jeszcze do mnie napisał po zakupie, że, że bardzo się cieszy, że, że właśnie złożyłam u nich zamówienie i tam jakiś jeszcze rabat mi przysłał, także no ja oczywiście odpisałam, że bardzo dziękuję, bo naprawdę jestem zachwycona tymi oprawkami. Są śliczne i w sumie zamówiłam je tak naprawdę w ciemno. Mniej więcej wiem, jakie kształty oprawek zawsze zamawiać, ponieważ ja tam już no, te oprawki no noszę już tyle lat, że już wiem, w jakim kształcie jest mi dobrze. Nie miałam z tym właśnie większego problemu. Także te oprawki jak założyłam, to po prostu wiedziałam, że od razu, że to jest to, że to nie wiem, nie będą za małe, nie będą za szerokie, że będą idealne. Zresztą dałam je do przymierzenia jeszcze kilku osobom i tak naprawdę każdemu było w nich dobrze, więc naprawdę kształt jest trafny. Naprawdę warto, bardzo fajne oprawki, polecam.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze zamówienia. Mam nadzieję, że przynajmniej część z nich Wam się spodobała, że może Wam zainspirowałam, zaciekawiłam. E, oczywiście zachęcam Was w dalszym ciągu do subskrybowania kanału, e, do komentowania, jeżeli macie jakiekolwiek pytania do tych rzeczy, które tutaj wymieniłam, o których tu opowiadałam, to oczywiście e, zapraszam. E, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Oczywiście zachęcam Was również, a szczególnie tych, którzy nie widzieli pierwszej części, do obejrzenia pierwszej części. Gdzieś tutaj pokaże się oczywiście link, więc można będzie sobie obejrzeć pierwszą część zakupów. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnych zakupach.